Dzień dobry, kochani. Pracowałam nad innym materiałem na film, ale muszę to powiedzieć, muszę to wyplusnąć z siebie. Oglądałam wczoraj program Marcina Roli z wrealu24, gdzie zaproszony był Marcin Osadowski z kanału JaOsa. Brawo, Marcin, zachowało się jak prawdziwy kamrat. JaOsa nie istnieje bez Wojtka Olszańskiego. Właściwie nie rozumiem, co temu człowiekowi się zarzuca oprócz bluzgania. Czekam, aż zadzwoni zgorszona paniusia i zacznie się żalić, jak jej uszy więdną podczas audycji NPTVPL JaOsa. Nie doczekałam się, same panowie dzwonili. Wolę oglądać i słuchać Wojtka wraz z jego bluzgami, nazywającym rzeczy po imieniu, niż miłe, grzeczne ściemy płynące z telewizji. Pytam się, co jest bardziej szkodliwe? Michail Bułgakow napisał piękny utwór Mistrz i Małgorzata. Nie każdy go zrozumie, ja też nie zrozumiałam z pierwszego podejścia, ale to nie znaczy, że jest do niczego. To jedynie znaczyło, że wtedy nie dorosłam do jego odbioru. Po latach wróciłam do tego utworu i byłam nim zachwycona, nie rozumiejąc, jak mogłam nie zrozumieć przekazu wcześniej. Przyjdzie czas, kiedy dojrzejesz do treści, które przekazuje Wojtek Olszański i jestem przekonana, że nie będzie ci przeszkadzać, w jaki sposób to robi. Skąd wiem? Ponieważ tak było ze mną. Często do chłopaków z JaOsa dzwonią kobiety. Są w różnym wieku, różnego usposobienia, różnego statutu społecznego czy poziomu wykształcenia. I jakoś im to nie przeszkadza. A wczoraj u Martina Roli na kanale wrealu24 słyszałam parę zgorszonych przekleństwami Wojtka lalusiowatych mężczyzn. A Marcinowi Roli chciałoby się powiedzieć, to nie ludzie, to wy kształtujecie u nich obraz Wojtka Olszańskiego. Niech zazdrość do jego rosnącej popularności was nie zgubi. Byłoby szkoda, ponieważ wydaje się, że gracie do tej samej bramki. Byłam jeszcze bardzo młodą osobą, kiedy na świat przychodziło moje dziecko. Ból był potworny, kobiety wiedzą. Spacerowałam po korytarzu na porodówce, przestraszona tym całym wydarzeniem. Kiedy nadchodziły bóle, skurcze, szybko szłam na salę. Zamykałam drzwi, na szczęście byłam tam sama i klęłam, na czym świat stoi. Wydawało mi się, że pomaga. To trwało przez kilka godzin, póki na świat nie przyszło moje piękne, jedyne, ukochane dziecko. Wtedy już nie pamiętało się o bólu. Wtedy ogarnęło mną pełnia szczęścia i wielka miłość do niego.
Nieraz z uśmiechem wspominam swój sposób na pozbycie się bólu, ale kilka lat temu usłyszałam, że właściwie przeklinanie uśmierza ból. Właśnie spojrzałam w goglach, kto to mówi. Na pierwsze miejsce Google podsunął mi artykuł, zgadnijcie kogo. Ano Gazety Wyborczej, na nazwę której taki chce się siarczyście przeklnąć. Czytamy. Przycięłaś palec szafką? Uderzyłeś głową o strop? Najczęściej wtedy natychmiast zaczynamy masować bolące miejsce i siarczyście klniemy. Czy to pomaga na ból? Według uczonych z Keele University w Wielkiej Brytanii, owszem. Nie chodzi tu jednak o moc wulgaryzmów, ale o uwolnienie emocji. A jak wiadomo, emocje są bardzo silnie związane z bólem. Użycie brzydkiego słowa, kiedy coś nas zaboli, pomaga zmniejszyć nieprzyjemne uczucie. Przeżywanie bólu w milczeniu go pogłębia. Co ciekawe, przeciwbólowe działanie przekleństw jest szczególnie silne u osób, które przeklinają rzadko. Efekt ten został opisany jako forma znieczulenia wywołanego stresem. Uderzenie jest bolesnym bodźcem, który generuje reakcję stresową. Przekleństwo ją podkręca, bo w odpowiedzi na ból może aktywować ciało migdałowate, które z kolei wywołuje reakcję walki lub ucieczki. To prowadzi do przypływu adrenaliny, naturalnej formy usmierzenia bólu. Wojtku, rozumiem twój ból, kiedy patrzysz na to wszystko, co się dzieje dookoła. Rozumiem i podziwiam za twoją determinację i miłość do ojczyzny. Nie zmieniaj się. Tylko taki jesteś autentyczny, szczery, sprawiedliwy. Wierzę, że z twojego wysiłku, z tego twojego bólu narodzi się piękne dziecko, przywracające normalność w tym naszym wspaniałym kraju. Nic, co jest wartościowe, nie daje się nam bez wysiłku. Wierzę, że to dziecię będzie piękne jak moje. Pozdrawiam was, chłopaki, ciepło. Marcinku, synku, dbaj o niego. Śpiewa mój syn.
Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień.